A co z Laluną? Bo tutaj jaka w ogóle jest tak właściwie geneza tego waszego, może nawet nie konfliktu?
A kto to Laluna?
Wypowiadała się na temat, dobrze, sprytnie, sprytnie.
No, co byś chciała zapytać o tą panią?
No chciałabym zapytać, no jakby tutaj, czy byłaś zaskoczona tam niektórymi jej wyznaniami i tak dalej, no i czy w ogóle masz do niej jakiś stosunek?
No co tu być zaskoczonym? Przecież po tej pani to jakichś głębszych refleksji to się nie ma co spodziewać. No nic, no bo no mówi co chce. Jeżeli ona uważa, że tak jest fajnie, to co mówi i na każdego gdzieś tam próbuje pokłapać, no to jej życie, tak? Ja nie chcę komentować, bo jakby mało mnie interesuje ta osoba.
To w nawiązaniu jeszcze do programu Dagmara szuka męża. Święta. Czy święta ty już będziesz spędzała jako mężatka?
Drodzy Państwo, zapraszam przed telewizory, 22 godzina, Super Polsat, już w poniedziałek, 11 grudnia, dzień przed moimi imieninami i zobaczycie początek niesamowitej mojej przygody. Jak ona się skończy, czy na ślubnym kobiercu, <laughs> czy dalszymi poszukiwaniami, to wszystko jest na razie tajemnicą, bo jakbym zdradziła, to byście nie oglądali. Ale na pewno będzie duża dawka radości, też wzruszenia. No, niesamowita gama emocji będzie w tym programie. Ten program będzie inny niż poprzedni, w którym występowałam. Tamten był głośny. Oczywiście był wesoły, był świetny, bo bawiłam się w tym programie przez ponad 6 lat i dzięki temu programowi właściwie jakby zaistniałam w mediach, tak? I to dziękuję wszystkim, którzy dali mi szansę, tak? I stacji poprzedniej, ale jakby ten program jest inny. W tym programie nie ma może tyle gwaru, takiego, nie ma tej głośności, nie ma też tutaj wulgarności dużo w tym programie. Nie ma dużo kłótni naszych z Jackiem jeszcze. Ja to mówię, że ten program, drodzy Państwo, to się będzie oglądało tak, on tak płynie. On tak przyjemnie płynie i tu się będzie chciało to oglądać. Ja jak oglądałam, to mam tak, ja jak to widzę, to wszystko, co jest, te urywki, to wszystko, to ja mam tak, że dla mnie ten program, jak teraz mamy zimę, to on się kojarzy piękna noc, wielka kula śniegowa, ale z takiego puszystego śniegu, z której się pruszą takie piękne płatki i ta kula tak leci, leci i ty chcesz cały czas na nią patrzeć, jak ona leci.
Bo on tak leci przyjemnie, ten program. I tak się będzie go oglądało, drodzy Państwo.
Dagmara, ja nie wiedziałam, że ty jesteś taką wspaniałą poetką, można powiedzieć, kula śnieżna i tak dalej.
Bo mi się to kojarzy tak.
Pięknie, pięknie.
Ja mam wszystko w życiu, mam swoje skojarzenia na wszystko w życiu. I ten program właśnie, tak jak się ogląda przyjemnie zimę, bo zima jest piękna, tylko musi być, ja mówię, skrzypiący śnieg, musi być minus i piękny diamentowy śnieg i spadające płatki, szczególnie noc. No ja często jeżdżę po nocach. Ja kocham jeździć w nocy, jak jest zima. Ale musi padać. Po parku, po Polanicy, do Kudowy pojadę w nocy, ale musi padać.
Dostajesz mandaty czasami?
No, każdy chyba, nie wiem, czy jest człowiek w naszym kraju, kto by nie można by było jeździć, żeby mandatu. Dostaję mandaty, ale i ja kocham zimę, jest przyjemna. I ten program z racji tego może, że mamy zimę, na którą się tak przyjemnie patrzy, jak jest piękna, to mi tak się kojarzy. Przyjemnie się go ogląda. Drodzy Państwo, naprawdę nie przegapcie. 11 grudzień, 22 godzina, Super Polsat. Naprawdę będziecie się dobrze bawić, ale też się wzruszycie. A ludzie muszą mieć emocje.